Cześć, dzień dobry wieczór, drodzy widzowie, drodzy słuchacze kanału Kaktus Jorgen. W tym oto odcinku odcinek dość surowy, bo bez żadnej obróbki technicznej, bez żadnego montażu i na mikrofonie z aparatu. To jest Promyk, mój kot, przybłęda z Wadowic. Obecnie mieszkaniec Lublina. Mam statyw do nagrywania, będę go wykorzystywał, ale nie o tym. No bo w Lublinie też mam roślinki. A jakie? Otóż kaktusy, jak wiadomo. Echinopsis głównie, Peryskopsis, Peryskopis, jakoś tak się zwie. Dobra podkładka na siewki. Też musiała przeżyć transport jakoś. Zobaczymy, czy odbije. Może lepiej niż palma. Również są szczepione rośliny. Malmirieny, malmirie, jak zwał. Dalej Echinopsis sobie rośnie, Subtendata, Erisa i gdzieś multiplex też by się znalazł. Mam troszkę bałagan na niektórych kaktusach, ale mi się nie chciało posprzątać. A to za sprawą pieska. Tak to się prezentuje, gdzieś tam opuncja się znajdzie. Fotel teściowej. Patyczaki. Patyczak nawet już mi zaczął wypuszczać tutaj kolejne członki. O, kurcze kaktusy z marketu. Też gdzieś pąk się pojawia, tworzy. A spoko. Nawet taki odrzutek gdzieś tam, szczepka zerwana, wyciągnięta bez ziemi, położona przy doniczce. Oho, zoom się złapie. Przybliżmy. Teraz jak będę ruszał ręką, to znając życie będzie mi nie łapało ostrości. Dobra, zrobimy to ręcznie. Jest. To jest taka nitka, sznurek. Korzonki. Korzonki już przenikają do ziemi. Roślina sobie sama rośnie. Nie musiałem jej sadzić. Po prostu ją zostawiłem. Koci ogon, szczurzy ogon, czy jakby go nazwał, również rośnie. Hop, hop, hop. Opuncja. Najgorsza z najgorszych, bo drobnociernista. Dalej malmirie.
To już mam trzeci rok, czekam na kwiaty. W przyszłym roku, bądź może i bieżącym, jeszcze zakwitnie. Frankenstein, szczepiony gdzieś kiedyś na odcinku, również sobie rośnie. Szczególnie tutaj widać przyrost szczepienia. Tu rośnie dziczka, czy też po prostu podkładka wypuszcza pęd. Epiphyllum. Dalej mam tutaj Erisę, Echinopsis erisa. Dostałem jeszcze patyczaków, mam troszkę syf, ale to wiadomo jak to jest. Człowiek żyje studiami bardziej niż porządkiem. Ale jaki porządek na biurku, taki porządek w głowie, więc trzeba posprzątać. Tutaj mam nasionka. Zgadnijcie. Ha, miałem 4 owoce nawet. A jakie? A Echinopsis subtendata i Erisa mi się krzyżowały, więc będą hybrydki. Trochę białych kwiatków, trochę różowych. Za jakieś 3-5 lat z nasionka zakwitnie. Pytanie, czy będę szczepił. A planuję. Nawet myślę, żeby zrobić inkubację, czy też wysiew tych nasionek na zimę. Specjalnie przygotuję sprzęt do świetlania dla tych nasionek, żeby miały prawidłowy wzrost. O, kabli co niemiara, no bo wiadomo, nagrywanie. Laptop jest, zdjęciątko jest, drukarka dzisiaj była konfigurowana również. O, próba zrobienia zdjęcia kota, legowisko, wszystko dalej, klucze są do domu, kolejny mikrofon jest, telefon, wiadomo, mały kącik. I to, co jest najważniejsze, no to sukces z drukarką, mój kitku na wielkim formacie, żeby każdy wiedział, że on tutaj mieszka. Dobra, krótka pauza i przechodzę dalej. W pomieszczeniu mam około 20 stopni do 25, w moim pokoju cieplej, ale mniej niż 30. No i co? Jesteśmy w drugim pokoju. W drugim pokoju współlokatorki mam swoją pitahaję. Mam też psa, który mi tutaj się bardzo afiszuje. Malmirieny, Hylocereusy, opuncje, Echinopsis. To jest to, co się znajduje tutaj. O, polecam kupić sobie taką podstawkę. Jest w Ikei, czy też podstawka na buty. Ewentualnie jak ktoś ma czas na Allegro, to podstawki do green boxów, czy tam po prostu dla Maryśki. No to zazwyczaj tak jest reklamowana podstawka.
A jak chce ktoś większą kuwetę na kaktusy, to również bardziej z asortymentu zielonego. Polecam. Jak chcemy takie szeregowe doniczki, no to rozsady. Rozsady do agrotersu polecam się wybrać. No, kaktusy miały iść spać, trochę się wybudziły, ale spokojnie. Teraz przestanę je podlewać, to pozamierają. Hop, sukulencik sobie rośnie. Dobra, przypomniało mi się, że jeszcze coś muszę dograć. Właśnie to jest efekt, kiedy się roślinę podleje czy złapie wilgoci. Tak, Dusia już zaraz. Złapie wilgoci, to jest wyciąganie. Jasny, nienaturalny kolor dla rośliny. Zazwyczaj taki odrost powinno się uciąć albo ukorzenić i czekać na poprawną formę wiosną czy też latem. Dobrze, przejdźmy może na balkon, postraszyć sąsiadów. Na balkonie, no, nie ukrywam, mam las. Balkon nie jest duży, ale na kaktusy powinien wystarczyć. Lipy, gdzieś tam plac zabaw. Ogólnie polecam Tomasza Zana, rejon w Lublinie, czyli na Rurach. Spokojna okolica. Myślę, czy nie zaczepić, czy nie zakotwić jakiegoś winogronu tutaj, ale nie wiem, ile będę tutaj mieszkał. No i to by było na tyle. Trzymajcie się serdecznie, hej.